A teraz z innej beczki. Kiedy konsultacja ze mną nie jest dla ciebie, a będzie dla ciebie tylko stratą czasu i pieniędzy? No. Kiedy ona jest stratą czasu i pieniędzy i dla kogo jest stratą czasu i pieniędzy? No dla osoby, która chce i próbuje. Jak chcesz i próbujesz, to idź se, chciej i próbuj. Dalej. Powodzenia. Żegnaj Gienia. <laughs> Dlaczego? No dlatego, że dobra, mój przykład, który próbowałam wam już nagrać jakiś czas, ale ja mam na to straszny sprzeciw, bo przecież no, pani idealna. No nie, ja prywatnie, a ja yy, w coachingu to są dwie różne osoby, więc ta moja część terapeutyczna tutaj się wypowiada. A moja część ludzka ostatnio próbowała schudnąć. I chciała. I próbowała. I chciała. <laughs> I próbowała i chciała. No, ja jej życzę powodzenia w tej kwestii. I dopiero jak zaczęła wprowadzać działanie i stwierdziła, ta piękna osoba, że schudnie. No. To zaczęło się dziać. Dlatego, że dopóki ty uważasz, że ty chcesz i próbujesz, to Wszechu ci odpowiada, dobra, chciej i próbuj. Ale co innego, jak powiesz, ja działam w tym kierunku. Idę tam i to osiągam. O, i wtedy, i wtedy ta konsultacja to już jest dla ciebie. Ale dopóki ty tylko chcesz i próbujesz, to nie, to nie przychodź. Strata czasu i pieniędzy. Bye.